Witam towarzysze. Z tej strony towarzysz Rafał. Znajdujemy się aktualnie w Warszawie. Święto pracy, święto pracownika. E, Jak tutaj widzicie, zebrało się trochę ludzi.
Uśmiechaj się.
Tak. Są czerwone flagi. Socjaliści pokazali, że istnieją. Wyszli na ulicę, chociaż nie ma ich dużo. To jednak tutaj się zebrali. A my jesteśmy razem z nimi. I tutaj właśnie my jako portal, jako organizacja również się znaleźliśmy, żeby wziąć ten udział, pokazać, że działamy. Niedługo zaczniemy rozdawać ulotki.
Towarzysze, chcecie może A właśnie chciałem ją kupić.
Tak właśnie, świętuje się święto pracownika. Jest też Komunistyczna Partia Polski. Ta słynna Komunistyczna Partia Polski. To co mnie smuci, że jak byłem na, na żółtych kamizelkach we Francji, to ludzi było dużo więcej.
A po pierwszym czerwcu.
Ale tutaj, no, nie zebrało się ich zbyt wiele, ale jak brzmiało hasło iskry, że z iskry właśnie wybuchnie płomień. I to jest właśnie ten początek, to jest ta iskra dzisiaj, pierwszego maja. Pozdrowienia, towarzysze.